Dzień dobry kochani, witamy z serca Zakwasowni, z garnizonu. Dzisiaj z Weroniką próbujemy naszych faworytów. Dawka wiedzy dla Was na temat zakwasów.
Ulubione smaki.
Tak jest, faworyt.
To co? Od którego?
Jak najbardziej korzenny. To jest numer 1 dla mnie, jak najbardziej.
Czyli twój.
Zaczynamy.
Zakwasy, naturalne zakwasy, żywe, niepasteryzowane.
Tak i proszę jeszcze troszeczkę.
Okej, dopijam, bo przed chwilą rozlewaliśmy sobie jeszcze. Żywe zakwasy z buraków, warzywne. Ten akurat jest z dodatkami, o których zaraz opowie Adaś, ale chciałabym tylko podać trzy ważne informacje. Wszystkie zakwasy są ekologiczne, wszystkie zakwasy są żywe i niepasteryzowane. Pijemy je z rana na czczo, bez treści jelitowej, po to, aby tutaj ten cały obszar wspierać, a ten cały obszar potem ma wpływ jednak na naszą całość.
Dokładnie, oczywiście, że tak.
<laughs> Czyli praca jelit.
To jest bardzo, bardzo ważne, słuchajcie, żeby rano dać sobie takiego kopa na cały dzień. Degustujemy?
Ostatnio pani do mnie napisała, dlaczego piję zakwas z kieliszka. Ja napisałam, że chcę celebrować mój poranek.
Tak jest, ja chcę być jak Elżbieta, na przykład królowa Elżbieta, ona pije sobie też z kieliszka szampana rano, to ja sobie wypiję zakwas rano. Co?
Za królową Elżbietę.
Tak jest. Niedawno miała urodziny, więc akurat słuchajcie kochani, to jest klasa sama w sobie. Zakwas korzenny.
Ty bardzo lubisz ten smak. On mi się mocno kojarzy jednak z zimą, ale pierwszy raz go piję teraz latem, jestem pod wrażeniem.
Uwielbiam tutaj. Fajnie, słuchajcie, tutaj aromat goździków, bardzo lubiany tak naprawdę przez wiele, przez wiele osób. Sporo cynamonu, anyż gwiazdkowy, to są tak dość wyraziste smaki, ale w połączeniu z zakwasem one nie będą tak bardzo intensywne tutaj w smaku, więc sam zakwas jest naprawdę dość wyrazisty, ale nie przebijający przez te takie anyżowe smaki tutaj faktycznie, ale jak dla mnie.
To jest, wiecie, napój warzywny, a jednak są w nim słodkie dodatki, takie jak na przykład w herbacie czaj. I to jest niesamowite, że on się bardzo fajnie łączy.
Na przykład.
Ciekawa kombinacja. Ja zawsze go piję zimą, więc dla mnie to jest niesamowite spróbować go teraz latem.
Okej.
Dziękuję, Adasiu.
Ja 365 dni w roku piję ten zakwas.
Okej, no dobra.
<laughs> Zawsze, zawsze mam buteleczkę w domu i sobie działam.
Czyli to jest faworyt Adasia, korzenny.
Tak jest.
Widzę, że tu masz jakąś miętę do tego piernika, może do Torunia, może kogoś tam kiedyś spotkałeś.
Tak jest. Lubię jeździć do Torunia jak najbardziej. Lubię zagryzać pierniki <laughs> z zakwasem korzennym, słuchajcie. Nie, jest naprawdę pyszny. Numer jeden według mnie.
Według Adama.
Tak jest, według mnie oczywiście, że tak.
Adama, czyli doradcy z Zakwasowni w naszym sklepie, który jest w tle, ale też Adam no, działasz w naszej Zakwasowni w restauracji.
Tak jest, tak jest. Tu się odnajduję, też możecie mnie tutaj często spotkać. Od rana, od godziny 8 serwujemy śniadania tutaj.
Mhm.
Później startujemy z kartą lunchową, dania wegańskie, fine diningowe. Każdy znajdzie coś dla siebie, poezja na talerzu. Też warto tutaj wpaść.
Lecimy teraz z moim faworytem.
Okej.
I to jest zakwas, który nazywany jest naturalnym izotonikiem. Jak możecie zobaczyć, on ma totalnie inny kolor niż zakwas z buraków, bo zakwasem z buraków nie jest.
Mhm.
Jest to zakwas z kapusty.
Tak jest.
Tada, tara! No i co? Zakwas kapusty, czyli ogromna ilość siarki też, która będzie wspierała naszą, twoją baby face, po prostu nasz wygląd, ale też będzie wspierała naszą perystaltykę jelit najmocniej, bo ten zakwas najbardziej będzie stymulował jednak układ trawienny do oczyszczania.
Mhm. Twarz, włosy, paznokcie. Tak jest. Mhm. Mhm.
Lejemy?
No oczywiście, że tak. Słuchajcie, tutaj też mamy dodatek magnezu, więc to będzie tak delikatnie, specyficznie pachnieć przez ten magnez tutaj, ale jak wiadomo, magnez w naszym organizmie jest bardzo ważny, słuchajcie.
Mi nalej trochę więcej.
Pewnie, tak, no twój power.
Magnez jest pierwiastkiem życia i tutaj też warto o tym powiedzieć, bo dużo osób uważa, że okej, drży mi powieka, nie mam magnezu. To tylko wtedy się dowiem, że nie mam magnezu.
Tak, tak, to jest często spotykane. Tak, zgadza się.
Wcale nie. Magnezu praktycznie pewnie i ty, i ja na chwilę obecną mamy niedobory.
To jest prawda. Na zdrówko, za magnez.
Teraz zakwas biały stał się różowym, bo mieliśmy zakwas wcześniej inny, ale spoko, pijemy.
Mhm. Taki lekko musujący, według mnie.
Do tego kostka lodu i mięta.
Myślę, że byłby nie głupi pomysł, bardzo dobry.
Nie głupie?
Mięta tutaj doda takiej świeżości, a potrzebujemy w lato czegoś takiego, więc jeśli ktoś aż nie bardzo przepada za kapustą, a potrzebuje wzmocnić swoją florę bakteryjną, to tutaj jak najbardziej.
Ale ty jednak przypadasz za zakwasem z buraka.
Tak jest, ja wolę buraki.
Ja to widzę na twojej twarzy.
Ja wolę buraki. Tak jest, tak jest.
<laughs> Wolisz buraki.
<laughs> Ale oczywiście kapustę też sobie lubię suplementować, nie ma to tam.
Okej. Adamie. Teraz lecimy dalej, ale też chciałabym, żebyś powiedział mi może, jakie najczęściej zadają tobie klientki pytanie, oprócz tego, jak się czujesz.
Lecimy dalej. Mhm. Mhm. <laughs> Tak, tak jest.
Bo wszyscy się pytają, jak się Adaś dzisiaj czuje.
Tak jest, zgadza się. Słuchajcie, no, często mamy wiele pytań tak naprawdę, ale jednym z głównych na przykład pytań jest to, ile możemy trzymać na przykład zakwas w lodówce. Często jest tak, że nie wiemy, ile możemy sobie po otwarciu ten zakwas pić, czy on się zepsuje, czy on się nie zepsuje, To jest dość ważne pytanie tak naprawdę.
Mhm.
Tutaj Weronika może odpowiedzieć wam na to pytanie.
Czy wiesz, zakwas jako żywy produkt może stać tak naprawdę miesiącami, latami może nawet, chociaż nigdy nie przetestowałam.
Mhm. Okej.
Natomiast najlepiej go jednak wypić po otwarciu w przeciągu tych 7 dni, aby się on jednak nie utleniał, tak jak wszystkie produkty.
Mhm. Tak jest. Mhm.
Kiedyś zadał mi klient pytanie, wysłał mi zdjęcie 10 zakwasów z kapusty, no i jeden bardzo mocno ściemniał.
Okej.
I zapytał się, o co właściwie chodzi, dlaczego on zmienił w ogóle swój kolor.
Mhm.
I powiedziałam mu, słuchaj, to jest normalne, to jest żywy produkt, który ma, no po prostu cały czas pracuje.
Tak jest. Tak jest, dokładnie. Zawsze to nie jest tak utarte, że zakwas powstaje w naszej manufakturze i tam się już kończy tak naprawdę, więc dalej jak my rozlewamy go do butelki, to on dalej pracuje, moi drodzy, więc on dalej u was, w waszych lodówkach, dalej będzie sobie pracował, dalej będzie nabierał tej kwintesencji.
Wiesz co, ja nawet na przykład pójdę, teraz przyniosę dwie kiszonki, żebyście zobaczyli różnicę, a Adaś wam naleje zakwas acerolą i trochę po nim opowiada. Ja idę po te dwie kiszonki, pokażę kiszonkę na początku kiszenia i po kilku tygodniach, żebyście zobaczyli różnicę w kolorze, w gęstości i w zmianie tych warzyw, bo to jest chyba fajny wskaźnik.
Tak jest. Mhm.
Rozlewaj, ja idę.
To ja otwieram, moi drodzy, zakwas z dodatkiem aceroli. Tutaj bogactwo tak naprawdę witaminy C przez tą acerolę. Zakwas skierowany tak naprawdę w stronę dzieci rewelacyjnie. Jak wiadomo, tej witaminy C zawsze, zawsze nam brakuje. Czy to dzieciom tak naprawdę, czy nam jako osobom dorosłym. Słuchajcie, kolor już jest dość intensywny. Zapach jest rewelacyjny, ale tutaj przez tą acerolę jest dość kwaśny, jak najbardziej. Ale na pewno nie rozrabiajcie czegoś takiego, bo to na pewno nie ma sensu, bo często słyszymy coś takiego, ale tutaj dość wyraziste te połączenie. Wow, jaki masz słoik, matko święta.
Ale mam słoja, co?
Z rzodkiewkami moimi ulubionymi.
No. To tak informacyjnie. Tutaj macie kiszonkę, która... Przepraszam, ci przeweszłam w zdanie.
A spokojnie, spokojnie. Nie, ja tutaj mówiłem o bogactwie aceroli, tutaj o lekkim kwaskowatym posmaku, ale jak wiadomo, że też fajnie sobie suplementować witaminę C tutaj.
Dokończ sobie. Mhm.
Nie musimy się faszerować różnymi tabletkami, tylko tutaj żywym produktem, zakwasem z dodatkiem aceroli 10, 10 w jednym, słuchajcie.
No.
<laughs>
Dla bąbelków, dla bobasów, dla dzieci 50, a dla dorosłych, takich jak my bąbelki, to po setce.
Tak jest. Tak jest, duże, duże bąbelki już piją troszkę więcej.
No właśnie. Słuchajcie, jeszcze kiszonka. Pokażę Wam teraz, żebyście sobie zdawali sprawę, że zakwas zakwasowi nierówny i kiszonka kiszonce nierówna.
Mhm. Prawda.
Macie tutaj kiszonkę, która już naprawdę jest w słoju bardzo długo.
To prawda.
Możecie zobaczyć, że nawet ten płyn zrobił się bardziej gęsty, warzywa mętne, warzywa oddały wszystko do płynu, co miały.
Mhm. Mętny taki nawet, nie? Mhm. Tak jest.
A tu macie kiszonkę, która jest dosłownie kilka dni w słoiku. I to już kompletnie inaczej to wygląda. Teraz na niej jest szron, ale chodzi o to, że porównujemy teraz. Zobaczcie. Dlatego kiszonka kiszonce nierówna i chciałabym się tego trzymać. Chciałabym, żebyśmy traktowali różnorodność kiszonek i naszych zakwasów i gęstość też jako plus, bo to są plusy i minusy żywności niepasteryzowanej i żywej.
Mhm. Dokładnie, oczywiście, że tak.
To zakończyliśmy na tym zakwasie picie naszego testu.
Tak jest. Wow, świetnie.
Jakie wnioski?
Więcej zakwasu w naszym życiu. <laughs>
Chciałbyś coś przekazać swoim klientkom?
Że tęsknię za wami. <laughs> Nie, słuchajcie, kochani, bardzo, bardzo ważna rzecz. Niedługo, za kilka miesięcy pojawi nam się jesień i zacznie się ten okres taki przeziębień i problemów z naszym organizmem. Słuchajcie, teraz jest ten ważny moment, żeby budować sobie odporność. Powinniśmy odporność budować przez cały rok, to jest bardzo ważne. Więc teraz...
A nie kiedy nagle zaczyna pizgać na dworze.
Tak jest, dokładnie. Słuchajcie, jesień, pojawia się jesień i każdy po prostu biegnie po rutinoskorbin i różne rzeczy. To teraz jest czas, żeby zacząć budować swoją odporność, którą powinniśmy budować, jak mówiłem, cały rok, przez całe życie po prostu. Bo wtedy będzie nam lżej i lepiej, kochani, więc pamiętajcie o tym.
Dla ciebie patrzę, Adaś, to może powinien, ty taki jakbyś w kitlu jakbyś był, to byłbyś takim fajnym tym lekarskim.
W kitlu? A, ja myślałem, że kucharskim. Ja lekarz?
<laughs> Nie, może słuchaj, może czas na zmianę jeszcze profesji.
Ginekologa.
<laughs> Koniec tego filmu.
<laughs> Dobrego dnia dla was.
Wszystkiego dobrego dla was. Pa, pa!